Czyżby celem politycznym było Putina napaść na państwa natowskie? No raczej chyba nie, skoro ugrzązł już 3 lata na Ukrainie, może sobie poradzić z tym państwem. Ostatnie uruchomienie artykułu 4, a w ślad za tym konsultacje i podniesienie na wyższy poziom gotowości natowskich wojsk, rozmieszczenie dodatkowych sił na flance wschodniej o tym właśnie dobitnie świadczy. On się nie wyrwie z rąk Putina, chociaż chcielibyśmy jako świat Zachodu, żeby sytuacja na Białorusi uległa zmianie i to właśnie było między innymi chyba celem też Putina, sprawdzenie, czy systemy natowskie działają, czy to tylko tak na papierze, ale to nie jest na papierze, to się dzieje naprawdę. My, wiedząc o tych ćwiczeniach, również przygotowywaliśmy swoje ćwiczenia z drugiej strony granicy, oczywiście ćwiczenia mające charakter obronny.
Machina Władzy, podcast Radia ZET, w którym analizujemy najważniejsze wydarzenia w Polsce i na świecie. Nazywam się Mikołaj Pietraszewski i zapraszam na kolejny odcinek, a moim Państwa gościem jest dzisiaj generał Mieczysław Bieniek, były zastępca dowódcy strategicznego do spraw transformacji NATO, weteran misji między innymi w Syrii i na Bałkanach, obecnie doradca ministra obrony narodowej. Dzień dobry, panie generale.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Chciałem zapytać o... No, już minął tydzień od naruszenia przestrzeni powietrznej przez rosyjskie drony, które były wykorzystywane w ataku na Ukrainę. Około 20 z nich dotarło na terytorium Polski, są znajdowane w różnych miejscach Polski. Były też zestrzeliwane przez zarówno polską armię, jak i sojusznicze wojska tutaj holenderskie, niemieckie i włoskie w ramach NATO. Chciałem pana zapytać, bo nie ulega to wątpliwości, że była to prowokacja i test ze strony Władimira Putina i pana zdaniem, czy my ten test zdaliśmy i po drugie, jakich i czy możemy się spodziewać kolejnych prowokacji ze strony Putina?
W zakresie uruchomienia wszystkich procedur operacyjnych, działania stacji radiolokacyjnych, współdziałania wojsk natowskich stacjonujących na terytorium Polski, nie tylko, to tak, ale w zakresie, jeżeli chodzi o stuprocentowe zwalczanie, to do końca nie, bo na tych 4 strącone to troszeczkę za mało, to jest jakieś 25%. Niemniej jednak była tam ocena i identyfikacja tychże celów i nie używano również wszystkich środków bojowych, żeby strącić te wabiki, bo to jednak były wabiki. Niemniej jednak wyciągnęliśmy wnioski z tego i w przyszłości będziemy korzystali również z doświadczeń ukraińskich, ale również i swoich, bo jedna sprawa to jest wykrycie nadlatujących obiektów, a druga sprawa ich strącenie, czyli efektory ogniowe lub efektory radioelektroniczne. Musimy tak rozmieścić swoje systemy i posterunki radiolokacyjne, i posterunki obserwacji wzrokowej oraz również włączenie się do sieci ogólnej wykrywania obiektów przez środki powietrzne, AWACS i inne, abyśmy byli w stanie wcześniej zlokalizować kierunek, z którego one się, te obiekty zbliżają i zwalczyć je bardzo skutecznie, zarówno tymi systemami niekinetycznymi, jak i kinetycznymi. Mam na myśli tutaj karabiny maszynowe, rakiety naziemne, rakiety krótkiego zasięgu czy broń lufową.
A chciałem jeszcze zapytać, bo taka się trochę dyskusja też w mediach i również niektórzy politycy o tym mówią, że do zestrzelenia tych dronów był używany bardzo drogi sprzęt. Tu z kolei generał Kukuła, szef Sztabu Generalnego, broni się, że to nie ma znaczenia w kontekście życia Polaków. Jakie jest pana zdanie w tej kwestii? Czy to w ogóle ma znaczenie, jaki sprzęt i za ile pieniędzy został wykorzystany do zestrzelenia tych dronów, czy w sytuacji takiego zagrożenia to w ogóle nie powinno być dyskusji na ten temat?
Oczywiście to ma znaczenie, ale musimy użyć wszystkich dostępnych efektorów, ażeby zwalczać to zagrożenie, bo my nie wiemy, gdzie by ten dron spadł i w tym momencie, kiedy pilot podejmował decyzję po otrzymaniu zgody, on też nie wiedział, czy ten dron jest uzbrojony, czy on leci na jakiś obiekt strategiczny, czy on leci na
Czy jest wabikiem, czy nie wabikiem?
Tak, i decyzja została podjęta właściwie. Gdybyśmy mieli inne efektory w pobliżu typu karabiny maszynowe czy rakiety bliskiego zasięgu, Piorun na przykład, to by były tymi systemami zwalczane. Było wtedy to, co było i takie środki użyto.
Spodziewa się pan kolejnych takich prowokacji ze strony wojsk rosyjskich, ze strony Putina?
Nie można wykluczyć, mamy systemy nasze w podwyższonym stanie gotowości bojowej, ale również i sojusznicze. Ja podkreślam, że w przestrzeni powietrznej operowało 4 państwa natowskie. Niemcy, Holendrzy, Włosi i Polacy. I to wszystko zagrało. Tankowiec Eindhoven, system samolotu ostrzegania wczesnego z Estonii, włoski, polski samolot wczesnego ostrzegania, AWACS, samoloty holenderskie, samoloty polskie. I proszę sobie wyobrazić, w nocy, ciemno jak nie powiem gdzie, tankowanie odbywa się w przestrzeni powietrznej przez tankowiec, trudna operacja, aby cały czas przestrzeń była pokryta i żeby samoloty F-35, które mają doskonałe radary i które przenikają nawet przez chmury i przez mgłę, nie straciły obiektów tych z swojego radaru i mogły przekazywać te sygnały zarówno do AWACS-u, jak i do środków ogniowych. No i to się udało i to jest ta interoperacyjność, to jest to współdziałanie wszystkich jednostek natowskich. I gdyby taki atak nastąpił, i to właśnie było między innymi chyba celem też Putina, sprawdzenie, czy systemy natowskie działają, czy to tylko tak na papierze, ale to nie jest na papierze, to się dzieje naprawdę.
W sensie nie tyle chodzi o współpracę i solidarność, ale czy to też czysto technicznie zagrało?
Czyli interoperacyjność tą, którą uzyskujemy w trakcie działań bojowych. Różne systemy z różnych państw, kompatybilne ze sobą, wspólna łączność, wspólne procedury.
To chciałem teraz zapytać o drugą rzecz, która w ostatnich dniach tak mocno rezonowała, jeżeli chodzi o tę tematykę przygraniczną i wojenną, czyli rosyjsko-białoruskie ćwiczenia wojskowe Zapad 2025, w których uczestniczyło, no różne są szacunki, Kreml mówi, że nawet 100 tysięcy, możemy podejrzewać, że to jest element propagandy, czyli takie właśnie zawyżanie tych szacunków. Wywiady państw zachodnich, na przykład Litwy, mówią o około 30-40 tysiącach. Byli też żołnierze z innych krajów, z Iranu, z Indii, z państw afrykańskich. Pana zdaniem, jak bardzo poważnie należy podchodzić do zarówno tych ćwiczeń, jak i manewrów, jak i doniesień na ich temat?
Do każdych ćwiczeń podchodzimy bardzo poważnie. Notyfikacja o tych ćwiczeniach była znacznie wcześniej. To są cykliczne ćwiczenia, one się odbywają co 3 lata. Ostatni Zapad 22, po którym to żołnierze Federacji Rosyjskiej weszli na Ukrainę. Natomiast my, wiedząc o tych ćwiczeniach, również przygotowywaliśmy swoje ćwiczenia z drugiej strony granicy. Oczywiście ćwiczenia mające charakter obronny, wspólne natowskie ćwiczenia w domenach lądowej, powietrznej, morskiej, cybernetycznej, czyli wspólne, połączone, które pokazały również między innymi stopień gotowości bojowej jednej z naszych dywizji, która osiągnęła pełną gotowość bojową, Żelazna Dywizja 18, i ona była wspomagana również elementami natowskimi, jak również innymi elementami obrony państwa. I ten egzamin został zdany. Z naszej strony ćwiczyło około 30 tysięcy żołnierzy, łącznie ze strzelaniami bojowymi na poligonach w Wicku Morskim, z systemów Patriot, z systemu HIMARS, ale i również ćwiczeniami z użyciem sprzętu tego nowego, który otrzymaliśmy, Abramsów, HIMARSów, jak wspomniałem, K2, K9 na poligonie w Orzyszu. I to pokazało, na Mazurach, tak.
Na Mazurach.
To również pokazało, jak bardzo poważnie do tego podchodzimy. My ze swojej strony rozwinęliśmy już dawno systemy rozpoznania radiochemicznego i też sprawdzamy, jak to z drugiej strony Rosjanie działają, na jakich częstotliwościach, jakie jednostki, gdzie stanowiska dowodzenia. I tak generalnie oni zawsze mówią, że mają około 50-60 tysięcy, ale z różnych źródeł wiadomo nam, że nie więcej jak 30 tysięcy ćwiczyło, co świadczy o tym, że Rosjanie są zaangażowani bardzo mocno na Ukrainie, po prostu tam ugrzęźli.
W sensie i że nie mają takich rezerw, które mogłyby na przykład rzeczywiście w takiej masie, jak oni to przedstawiają, uczestniczyć w tych manewrach.
A może nie mają takich rezerw zmobilizowanych, ale mają właściwie kadłubkowe te jednostki, mają niewypełnione struktury, mają stanowiska dowodzenia i częściowo rozwinięte jednostki i nie wszystkie z nich brały udział w ćwiczeniach. Część z nich była w pobliżu garnizonu i oni wliczyli ich jako ćwiczących. Potem na różnych poligonach się odbywało, nie tylko na poligonach Białorusi, ale również w głębi Rosji, ale i na Teatrze Morskim Morza Bałtyckiego.
Tak, właśnie, że zwracają też uwagę eksperci, że to nie tylko ćwiczyły wojska lądowe, ale też flota na północy, w okolicach Morza Arktycznego.
Tak.
A proszę mi powiedzieć tylko taką rzecz, czyli te wszystkie doniesienia o 100 tysiącach to jest tylko i wyłącznie, znaczy wyłącznie, raczej kremlowska propaganda i prężenie mózgów, żeby trochę przestraszyć Zachód.
Żebym mógł powiedzieć o tym z całą odpowiedzialnością, o tej ilości musiałbym mieć dokładne dane, które dopiero zostaną zanalizowane kilka dni po zakończeniu tych ćwiczeń.
Rozumiem. No, w takim razie chciałem też zapytać, czy pana zdaniem kluczowe będą najbliższe dni, tygodnie, żeby sprawdzić, czy rzeczywiście Rosjanie to, w jaki sposób działają w Ukrainie, będzie też odpowiedzią na to, w jaki sposób, czy te manewry okazały się groźne i skuteczne. W sensie, jak im idzie, to te manewry mogą, na podstawie tych manewrów będziemy mogli stwierdzić, jak im idzie w Ukrainie.
Ze scenariuszu ćwiczenia wynikało, że oni ćwiczą manewr, powiedzmy, wyrąbania przejścia w korytarzu lądowym do Kaliningradu.
Mówi pan o tak zwanym przesmyku suwalskim.
No, między innymi. Następnie przejście z operacji obronnej do ataku z użyciem, symulacją użycia broni jądrowej, przenoszonej za pomocą tych pocisków Oreszników. No i jeszcze jakieś inne elementy współdziałania sił powietrznych z marynarką wojenną, z wojskami lądowymi. Pokazali tam chyba jakieś kilka transporterów nowego typu, rozwinięcie tej konstrukcji BTR-72. One się tam pokazały w Grodnie. No i resztę takich stałych elementów gry, które zawsze ćwiczą. No oczywiście zakłócanie radioelektroniczne, użycie dronów na współczesnym polu walki, to co stosują na Ukrainie.
A właśnie o tym przesmyku suwalskim chciałbym porozmawiać. Pan już też w jednym z wywiadów podkreślał, jak bardzo kluczowy jest to punkt, bo to jest, przypomnijmy, ten pas 100 kilometrów łączący, znaczy oddzielający właściwie Białoruś i też Rosję od obwodu królewieckiego, granica Polski i Litwy i jedyny właściwie lądowy korytarz łączący kraje bałtyckie z resztą kontynentalnej Europy i kontynentalnej części Sojuszu. Czy pan by się zgodził z taką opinią, że to jest taka trochę, może nie tyle pięta achillesowa NATO, ale taki no, rejon najbardziej narażony na ewentualne kolejne działania ze strony Rosji i Białorusi?
My nie demonizujemy znaczenia tego przesmyku. Oczywiście on ma olbrzymie znaczenie, ale pamiętajmy, że to jest teren lesisty, bagnisty, bardzo trudno dostępny czołgowo i wojskami zmechanizowanymi, a ponadto my w tym rejonie już od wielu lat zwracamy na to uwagę i wszystkie, przepraszam, nasze plany, <clears throat> dziękuję.
Na zdrowie, na zdrowie.
Wszystkie nasze plany operacyjne są również uwzględniają ten przesmyk. Wiele odbyło się już tam rekonesansów, jeszcze jak pamiętam był tak zwany AMFL, Allied Mobile Force Land, to przeprowadzono też rekonesansy z ewentualnym kierunkiem rozwinięcia i umocnienia tego rejonu. Także Rosjanie wiedzą o tym i my wiemy, że to jest ważne i prawdopodobnie to będzie zawsze tkwiło ich świadomości.
Ale czy w takim razie pana zdaniem Putin mógłby się zdecydować na jakąś operację w tym rejonie, czy właśnie z uwagi na te uwarunkowania powierzchniowe, ale też właśnie z uwagi na to, że my cały czas jako NATO pilnujemy tego rejonu, to on się raczej na to nie odważy?
Zawsze zadajemy sobie pytanie, co jest celem politycznym każdej operacji. Mamy cel militarny i cel polityczny. Czyżby celem politycznym było Putina napaść na państwa natowskie? No raczej chyba nie, skoro ugrzązł już 3 lata na Ukrainie, może sobie poradzić z tym państwem. Jaki byłby jego cel polityczny? Zagarnięcie tam, no powiedzmy, krajów bałtyckich. No mało ma terytorium, ma tyle terytorium, że nawet nie panuje nad nim na Dalekim Wschodzie. Natomiast oczywiście mamy to na uwadze i wszystkie plany i regionalne, i plany ćwiczeń obejmują różne takie warianty i scenariusze.
Czyli pan tutaj raczej uspokaja nastroje, że ewentualna konfrontacja z NATO się na ten moment na to się nie zanosi, z uwagi na to, że Putin jest właśnie zaangażowany w Ukrainie i nie miałby przede wszystkim jak, jeśli chodzi o swoją liczebność i zasoby swoich wojsk, przeprowadzić takiej operacji.
Nie nanosi się, niemniej jednak uwzględniamy to w swoich planach i bacznie obserwujemy ten kierunek wschodni. A ostatnie uruchomienie artykułu 4, a w ślad za tym konsultacje i podniesienie na wyższy poziom gotowości natowskich wojsk, rozmieszczenie dodatkowych sił na flance wschodnim, o tym właśnie dobitnie świadczy. <clears throat>
Proszę mi powiedzieć, a to już takie pytanie natury okołopolitycznej, czy jak pan skomentuje ostatnią postawę prezydenta Białorusi Aleksandra Łukaszenki, który tak zdaje się trochę lawirować, nie pierwszy raz między Rosją a Zachodem, bo z jednej strony manewry z Putinem i cały czas bliskie relacje z Kremlem, a z drugiej strony widać takie ocieplenie na stosunków na linii Waszyngton-Mińsk, a bardzo ciepłe słowa wzajemnie między prezydentem Łukaszenką a prezydentem Donaldem Trumpem. Łukaszenka zaprasza Trumpa do Mińska, Trump mówi, że przyjedzie, nawet sugeruje, że zaprosi Łukaszenkę do Białego Domu. Tam też jest w tle właśnie ten wątek związany z wypuszczeniem kilkudziesięciu więźniów, także obywateli amerykańskich. Więc moje pytanie jest takie, czy pana zdaniem Łukaszenka sobie mimo wszystko jakoś próbuje znaleźć taką inną drogę niż koniecznie Putin, czy to jest tylko i wyłącznie gra na użytek wewnętrzny i on jednak pozostanie w rękach Putina, ale chce udawać, że jednak cały czas ma jakieś stosunki, relacje z Zachodem.
Dobrze pan to określił, to jest jego gra, bo on się nie wyrwie z rąk Putina, chociaż chcielibyśmy jako świat Zachodu, żeby sytuacja na Białorusi uległa zmianie w kierunku demokratyzacji. Natomiast Łukaszenka jest za bardzo związany już w tej chwili z reżimem rosyjskim. Właściwie planowanie, sztab generalny białoruski, jego planowanie operacyjne jest podporządkowane sztabowi generalnemu Federacji Rosyjskiej. Natomiast politycznie oczywiście społeczeństwo białoruskie chciałoby bardziej do Zachodu, a z drugiej strony, znając zręczność Łukaszenki, on gra na dwa fronty, chcąc ocieplić sobie stosunki i mieć ewentualnie jakiś way out, gdyby coś się wydarzyło w Rosji.
Czyli ten Trump to jest właściwie tylko taki pretekst. No może też wykorzystanie faktu, że...
Ale dobra rzecz jest z tego, wynika z tego, że zwolniono część więźniów z więzień. Mam nadzieję, że w ślad za tym pójdzie następny krok, a oprócz tego, jak wiemy, otrzymał również zgodę na dostawę części do samolotów, które mu już tam pasażerskich, które mu w ogóle prawie nie latają.
Zresztą tam w ogóle kwestia surowców i bogactw mineralnych też jest istotna, bo być może Trump bardzo by chciał, żeby na rynek weszły też surowce wydobywane w Białorusi.
Tak, one są tam bardzo cenne i niestety są obłożone sankcjami.
Mineralne. Mhm. Tak, więc pana zdaniem jakby zgadzamy się co do tego, że to jest jednak gra polityczna i że raczej się Łukaszenka z rąk Putina nie wyrwie, a przynajmniej nic się na to nie zanosi.
Będzie to bardzo trudne, chociaż próbować należy.
A proszę mi jeszcze powiedzieć, chciałem zapytać pana o pańską opinię na temat tego, czy No, wiadomo, wojna w Ukrainie trwa, trudno powiedzieć, kiedy się zakończy, na jakich warunkach, czy i kiedy będzie rozejm. A to jest wszystko oczywiście zależy od rozmów trójstronnych Putin, Zełenski, być może też Trump. Pana zdaniem są na to szanse w tym roku, czy raczej nie ma na to szans w najbliższym możliwym horyzoncie czasowym na rozejm? Taki, który by...
Jest tak trudno do przewidzenia. Zwroty akcji były już tak karkołomne. No w każdym bądź razie Rosja wyraża cały czas gotowość, ale tak wyraża w ten sposób, że nie wyraża. Mówi, że to Ukraina nie wyraża gotowości. Oni jednak mają tych negocjatorów i cały czas są próby podjęcia negocjacji, bo najpierw musi być zawarte porozumienie pokojowe, przerwanie ognia, porozumienie pokojowe i ewentualne dalsze rozmowy. Ja nie mogę powiedzieć, że strony są zmęczone, ale na pewno naród ukraiński jest już bardzo wyczerpany. Wojsko jakoś się jeszcze mobilizuje i broni się na kierunkach, nawet uderzając bardzo celnie w rafinerie i w inne cenne obiekty w głąb Rosji. Także to jest wojna na wyczerpanie, ale w tej wojnie na wyczerpanie no, Ukraina ma nieco słabsze argumenty. Niemniej jednak chciałoby się, żeby ta wojna zakończyła się w tym roku, albo przynajmniej nastąpiło przerwanie ognia. Ja jeszcze może wrócę do tej Białorusi. Niebagatelną sprawą odbyła się wizyta ministra spraw zagranicznych Chin, bo Chiny mając ten szlak z przeładowaniem swoich towarów na granicy białorusko-polskiej, dążą do tego, aby to zostało odblokowane i żeby Łukaszenko z drugiej strony, nalegają na niego, ażeby on zmniejszył to parcie uchodźców na granicę, co jest elementem wojny hybrydowej, z którą walczymy już 3 lata.
W Polsce, tak. Tak. Zresztą ta wizyta ministra spraw zagranicznych Chin też właśnie była szeroko dyskutowana z uwagi na to, że no, Chiny są takim, można powiedzieć, programowym wrogiem administracji Donalda Trumpa, że to jest ten główny rywal, z którym on chce walczyć o dominację i tytuł supermocarstwa globalnego.
Tak, ja bardzo przepraszam, ale czas nam dobiega końca i muszę <laughs> niestety...
To ostatnie pytanie mogę panu zadać?
Tak, bardzo proszę.
Dobrze, ostatnie pytanie. Jak już byliśmy przy Ukrainie, to chciałbym poznać tylko pańską opinię na temat misji pokojowej ewentualnej w Ukrainie, wysłania tam wojsk i czy również Polska powinna ewentualnie wysłać tam wojska, jeżeli w ogóle zostanie to jakoś międzynarodowo zadekretowane.
Polskie władze polityczne i militarne zdecydowanie określiły się, że będą uczestnikiem takiej misji, ale tylko w zapleczu logistycznym. Jeśli chodzi o udostępnienie baz, linii transportowych, linii przeładunkowych, nie wyślemy i nie mamy zamiaru wysyłać tam żołnierzy. To była deklaracja z każdej strony naszego obozu politycznego i ze strony politycznej i militarnej.
I pan się z tym zgadza?
To nie potwierdza.
W ogóle, żeby rozmieścić jakąkolwiek misję pokojową w kraju objętym konfliktem, potrzebna jest zgoda obydwu stron, zgody z mandatem ONZ-u. A tej zgody na tą chwilę Rosja nie daje.
No nie, to jest czysto teoretyczna dyskusja, więc jakby na ten moment. Czyli pana zdaniem też, że uczestnictwo w misji pokojowej tak, ale nie na podstawie, nie jako militarnie, tylko jako logistycznie, pomocowo, wsparcie.
Zabezpieczenie techniczne, przerzutu i tak dalej. I to jest nasz ogromny wysiłek i on trwa od samego początku wojny.
Dziękuję panu za tę rozmowę. Generał Mieczysław Bieniek, były zastępca dowództwa strategicznego do spraw transformacji NATO, weteran misji w Syrii, na Bałkanach, doradca ministra obrony narodowej, generał Wojska Polskiego w stanie spoczynku. Bardzo dziękuję, panie generale, za tę krótką, ale konkretną rozmowę.
Ja również dziękuję. Do widzenia.
Dziękuję bardzo. Ja tylko chciałbym zaprosić na naszą do oglądania kolejnych odcinków. Oglądajcie nasz kanał na YouTubie, subskrybujcie, zostawiajcie komentarze. Dziękuję, do zobaczenia, do usłyszenia.